Wjeżdżamy.
To co?
Wywiad na żywo.
Zaczynamy. Czekajcie, kurwa, bo mi tu rozrywaliście dwa byki.
Już, ja nie możesz tak mówić.
Rozjebać to cię dopiero przyjedzie Andrzej cię rozjebie.
<laughs>
18:20. Andrzej Żurom-Żurowski.
Dobra, cicho. Lecimy. Czekaj, a z kim będziesz walczył ten Tomek?
Docisnęliśmy chłopa sobie.
Z Andrzejem.
Docisnęliśmy go trochę.
A z Andrzejem.
Kto walczy? Ja?
Czekajcie, teraz zaczynamy.
Ja z Andrzejem?
Siemano, Hubert Miściwojewski razem ze mną potężny włodarz Darek.
Ja walczyłem z Mefistofelesem.
Siema.
Siemanko, siemanko.
I Tomasz CHIC, <laughs> który walczył z kim?
Ważył i walczył. Z Andrzejem, z jego... Nie, dobra, nie walczyłem z Krystianem Pudzianowskim, tak, ale zawiedziony jestem. Krystian, jak mogłeś mi to zrobić? Złamałeś mi serce.
Tutaj też mów, bo tutaj Tomek też nagrywa nasz wywiad, słuchaj, no tu jest kamera elegancka.
A? Przepraszam najmocniej, słuchajcie.
Słuchajcie, bo...
Wybaczcie mi. Walczyłem teraz tak, dobra, teraz całkiem serio. Walczyłem z Krystianem.
No.
Myślałem, że on słyszy, co ja do niego mówię, że zróbmy tam tą chociaż pierwszą rundę na sportową, jakąś wymianę. Dobra, nie będę się powtarzał, złamałeś mi serce po prostu, rozumiesz mnie? <laughs>
<laughs> Darku, brakowało nam Tomka na drugiej gali MMA VIP.
No to będzie na trzeciej. Jak brakowało, przepraszam, na czwartej, nie, na trzecia już była.
Na czwartej, piątej i szóstej. Tak.
Trzecia była.
Trzecia już była, będzie Tomasz.
Trzy na trzecim chyba, no.
Były takie przymiarki, żeby
Cześć Tomku. Siemasz, bratku, siemano. Tak.
Andrzej zawalczył.
Czekajcie chwileczkę, muszę się przywitać z kolegą. Siemasz, bratku, cześć.
Tak, zaraz wróci. Były takie przymiarki, żeby Andrzej zawalczył z Mirosławem, ale jednak doszliśmy do wniosku, że nie możemy też zawieść Tomka. To raz, a po drugie, trochę rozproszony. A po drugie, to też będzie ciekawa walka, a na walkę Misiek z Andrzejem przyjdzie jeszcze czas. Tym bardziej, że Misiek rzucił podczas wywiadu chyba z Tomkiem z Fight Sportu jakąś wyzwanie Marcinowi.
Tak?
No i Marcin chętnie przyjmie. Także co myślicie, walka Marcin Najman kontra Misiek z Nadarzyna i Tomasz Galewski, LTS, nie, to nie, to jest Marcin.
Dobra. O, jestem. Nie, Tomasz Andrzej Artur, to ja.
Tomasz Andrzej, El Mefedron,
Już nie.
już nie.
Już nie.
Tomku, no właśnie, będziesz walczył z Miśkiem z Nadarzyna.
Nie!
Nie?
Tak?
Nie!
A z kim? Ja to
Z Żuromem.
Oszczędźcie mu tego.
Z Żuromem, przepraszam bardzo, z Żuromem.
Z Andrzejem, tak, z moim menadżerem walczę.
<laughs> Andrzej swoim menedżerem?
Od tamtej pory. Tak, jest. No. Nie no, słuchajcie, ja to mam, ja powiem wam tak, ja łapię kilogramy, bo ja muszę się zmasować, jest zima. Lecę w święta w górach, nie powiem w jakich, bo to sam jeszcze nie wiem, Nie, świętokrzyskie.
Sowi. Sowi. <laughs>
<laughs>
<laughs> Unagany. Bo będziemy, nie wiem czy wiecie, nie wiecie czy wiecie. Nie wiem czy wiecie, ale kurwa ja pierdolę.
Mów trochę i tutaj też z nimi, musisz, wiesz, trochę mieć podzielną uwagę.
Przepraszam. Nie wiem czy wiecie i czy zdajecie sobie z tego sprawę, ale Tomasz Andrzej Artur, zwany jako Prince of Dubai, czyli książę z Dubaju, będzie robił projekt piękny, muzyczny, gdzie jest moja narzeczona, ale nie powiem jak ma na imię, to ci co są bardziej błyskotliwi, to się domyślicie. Popuść, czy to ty? Mordo, łańcuch za 30 euro, zabrany. Nie no, świruję.
To jest fajans. Będziemy prowadzić z Daganą, z Damianem podobno którąś tam z kolei edycję VIP-a.
O, proszę bardzo.
On jeszcze tego nie wiedział, <laughs> ale ja już to mówię.
Tomku, opowiedz nam, co w ogóle u ciebie słychać, jak tam, jak żyjesz?
<laughs> Szczerze? Mogę powiedzieć, wypikasz to jak coś?
No.
Stare kurwy nie chcą zjechać, konfidenci nie chcą dawać. <laughs> Młodzi szczególnie. No nie, no nie, dobra, bądźmy poważni, Tomeczku. Bo są trzy osobowości.
Bądźmy poważni.
Tomek, Romek i ja Tomek.
No.
Powiedziała mi to moja siostra młodsza. Mówi, Tomek, czy ty jesteś normalny? Czy ty jesteś kurwa nienormalny? Teraz jesteś taki. Rano się uśmiechasz, przytulasz mnie, nagle, nie wiem, no bo normalne, że są rzeczy, których ja bym nigdy nie zrobił, mnie boli to, że robi to moja siostra, tak? Którą bardzo kocham, no bo kocham ją. I cisnę z nią do spodu, bo to jest tak zwana konstruktywna krytyka. Wiecie, co to jest konstruktywna krytyka? Że ktoś dostaje moralnego klapsa, a później go przytulasz i tłumaczysz mu, używając argumentów, żeby zrozumiał, co zrobił źle i że nie jest tak najgorzej jeszcze. A może być gorzej. <laughs>
<laughs> Przygotowujesz się do walki, czy nie?
Żartujesz, mam przecież widzisz, jak się przygotowuję. Cały czas.
Dobra, musiałem zadać to pytanie, stary.
No nie wiem, mordo. Fajny chłopak jest ten Hubert. Pierwszy raz go widzę na oczy, ale taki fajny jest, że...
Jak pierwszy raz, jak już robiliśmy wywiady?
Cicho, cicho. <laughs> Gdzie jest Janusz z Marriottu, ty? Ja go miałem.
O, Janusz to najlepszy.
<laughs> Janusz w perfumerii zasnął, ty.
Janusz.
Jaki Janusz?
Bo Tomek ma tu takiego kolegę, który kiedyś był 60, nie, świadkiem koronnym.
Nie, to nie jest mój kolega. Cicho! To kiedyś był moim kolegą, zanim był świadkiem koronnym.
Ale słuchajcie, bo to jest dobra historia. I ten świadek koronny mówi kiedyś tak, do Marcina. Panie Marcinie, czy ja mogę panu, bo nie wiedzieliśmy, że to jest świadek koronny, czy ja mogę pana zapoznać z moim kolegą, który by był zainteresowany jakimś dealem reklamowym, nie?
No.
No i przychodzi ten kolega i chce mu, brzydko mówiąc, opierdolić jakieś medykamenty. A Marcin mówi, ale ja nie jestem zainteresowany. Ale nic nie musisz płacić, tylko 60 tysięcy.
<laughs>
To taka historia śmieszna. Tutaj w Marriotcie w bloku.
To się, nie wiem, czy się za bardzo nie przytuliliśmy do siebie, panowie.
Nie, jest git właśnie, bo jest mały kadr, kurde.
Tak? No dobra, wszystko kontrolowane jak coś.
Jest git, wszystko <laughs> skontrolowane.
Czekajcie, bo dzwoni Bartek,
<laughs>
Ty to odbieraj, a my rozmawiamy dalej.
odzwonię, jesteśmy, robimy wywiad, teraz dzwonię.
Weź go tam za ten, dawaj mu suty wykręcimy na wizji.
No.
<laughs>
<laughs> Wariaci. Nie no, słuchaj, śmiech to zdrowie, prawda?
Ale słuchajcie, muszę coś powiedzieć. Tomek dzisiaj był bardzo pomocny tutaj w hotelu. Tomku, znasz chyba wszystkich tutaj, co?
No, prawie wszystkich, a najgorsze jest to, że wszyscy znają mnie. I teraz tak, ani nic nie mogę ukraść. <laughs> Nie, 6 lat, słuchajcie, ten chłopak dał mi szansę życia.
Darek.
Tak, ten Darek, tak, Darek z Anglii.
Hubert, ten ołowiem.
Darek <laughs> z Anglii dał mi szansę życia.
Ja mu dałem szansę życia, a teraz firma taka, jedna z firm deweloperskich, przepraszam, że
I jeden jest...
Nie.
wtrącę.
Tak, kupuje mi mieszkanie, daje mi mieszkanie.
A, daje mu mieszkanie, taka jedna, no nieważne, nie będziemy mówić, nie?
A nie mów szczegółów, nie, to już ja powiem w bliżej nieokreślonym czasie, uwielbiam ten termin.
Nie, no.
Słuchajcie, jest jeszcze jeden chłopak, zaraz po Darku, który jest bardzo bliski memu sercu, bo miał ogromny również wpływ na zmiany w moim życiu.
I ostatnio, nie wiem, bo ślad po nim zaginął, może być może wiecie, co się z nim dzieje, stał pod naszą granicą, pomagając służbom naszym i całemu ministerstwu, powiedział, że ogarniemy to. I teraz nie wiem od tamtej pory, co się z nim dzieje.
Ogarnięte.
Kamień w wodę.
Ale słuchaj,
I ogarnięte.
<laughs> Marcin, Marcin, gdzie jesteś?
może powiedzmy kto to?
Marcin, gdzie jesteś?
Marcin Najman, tak?
Tak, tak, dokładnie. Dzięki niemu i dzięki Darkowi tak naprawdę miałem szansę, którą ostatnio, nie wiem, no, słuchaj, dziś mamy 22, 23 wtorek.
23.
Nie będę się chwalił, bo to jest słabe, ale muszę to powiedzieć.
No.
Już ponad miesiąc niczego nie dotknąłem, dobrze się czuję. Nie robię treningu, bo tak naprawdę nie poczułem tego jeszcze. Nie, z tydzień przed galą wejdę na grupę, sobie tam porozciągam się, podokręcam, może 2 tygodnie przed galą. Więc Andrzej, masz tyle czasu, ile potrzeba. A wracając jeszcze do mojego trybu życia, zmienił się na tyle, że kupuję sokowirówkę, kupuję warzywa, kupuję owoce, robię soki, tak, bo sokowirówkę kupuję, mówię w sensie takim, że już kupiłem, tak. Z Zosią biegamy. Zośka naprawdę ma potencjał, to jest fajna dziewczyna, była w tym towarzystwie, wyrwałem ją, bo sam miałem szansę i jak ktoś mi pomógł, to ja też postanowiłem, że wychowawczo jestem zobowiązany do tego, żeby pomóc komuś. No i pamiętasz, jak go poznaliśmy, Darku? Wychodzimy z drzwi obrotowych i idzie z tym mopem.
Tak.
Nie pamiętasz?
Tak, ja pamiętam, razem poznaliśmy.
Jeszcze chcieli ją oszukać, oni chcieli ją okraść wtedy, wiesz, to mi się nie spodobało najbardziej, że chcieli ją okraść i co zrobił Tomuś? Tak, raz tu, raz tam. Co zrobił Tomuś? Tomuś zwrócił im uwagę.
W delikatny sposób?
<laughs> Nie, naprawdę, bardzo delikatny. I pozdrawiam oczywiście kolegę takiego, którego poznałem przez telefon.
A teraz
No i tam Franka, wszystkich, wszystkich pozdrawiam, tego Danielka właśnie, wszystkich normalnych chłopaków pozdrawiam normalnych. Czas jest najbardziej sprawiedliwy, ludzie. Zobaczcie, że ja często, pamiętasz 20 parę tygodni temu, jak mieliśmy sushi, ja ci powiedziałem, że coś będzie miało miejsce i ma to miejsce teraz, prawda? Zanim coś się zacznie, ja wiem, jak się skończy. To jest mój największy problem, ale to nie jest największy problem w sensie taki, że no takie prorocze różne sytuacje miały miejsce już w moim życiu, a no nie do
Wizjoner.
tak, Nostradamus.
końca, ale taki, to mnie boli,
Nostradamus.
Mefedronodamus.
bo ja mam nadzieję do samego końca, że będzie inaczej czasami, wiesz?
Okej.
No, bo nadzieja umiera ostatnia. <laughs>
<laughs> Okay. Tomek, a jak Marusia? Co to u Marusi?
Marusia, wariacie, to jest taki cudny kotek. Szatan, nauczyłem się od niej spokoju, opanowania, takiej ostrożności. To jest kot mega, jest wybitnie inteligentnym zwierzęciem. Nie ma co dużo gadać. Jest związana ze mną, zakochany jestem na maksa. Śpi ze mną pod kołdrą. Rodziła swoje dzieci między moimi nogami pod kołdrą. To jest niesamowite. Słuchaj, obudziło mnie kiedyś, poczułem wilgoć między nogami, mówię, patrzę, łapię się za jajca całe, nic nie pękło. Czuję Marusię, rozumiesz, że jest cała mokra. <laughs> Czuję, Marusie, że jest cała mokra. Odsłaniam kołdrę, ona rodzi. Mordo, tak żeby mnie nie obudzić.
No.
Przysięgam, słowo honoru. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. I powiem brzydko, kredka mi jakbym skłamał, ona czuła się między moimi nogami pod kołdrą najbezpieczniej. No, mi pękło serce w wielu sytuacjach, które miały miejsce i to jest naprawdę dla mnie mega ważny zwierzak. Jest jak moje dziecko, nie mogę mieć dzieci normalnie, strzelam ślepakami, więc dziewczęta, jak coś to strzelam do dziupli. <laughs>
Kto
Ale jajca, co?
jest autorem zestawienia Tomka z Andrzejem?
Ale jajca, czy...
Życie. Zostawił to los. Ja wam muszę powiedzieć, jak to generalnie wyglądało.
Los bywa okrutny, wariacie.
Los bywa okrutny.
Tak.
Ja kiedyś zadzwoniłem do Andrzeja, bo z Andrzejem zapoznał mnie mój kolega, znaczy może nie z Andrzejem. Namiar na Andrzeja dał mi mój kolega, który jest przyjacielem takiego chłopaka.